Dzisiaj o tym, jak uczy się siebie osoba z niezdefiniowanym centrum śledziony. Jeżeli masz niezdefiniowaną śledzionę, to zapewne wiesz, że masz niesamowity potencjał mądrości i świadomości innych i że uczysz się siebie, jesteś świadoma siebie, będąc świadomą innych. I to przebiega na trzech takich głównych polach. Po pierwsze, Twój system odpornościowy jest jak gąbka. To znaczy, że ciągniesz, absorbujesz i też potęgujesz odczucie zdrowia innych. Dlatego, będąc taką osobą, bardzo ważne jest dla Ciebie przyglądanie się temu, jak się czujesz zdrowotnie po kontaktach z osobami dookoła Ciebie. Wiadomo, że często nie jesteśmy w stanie uniknąć kontaktów z osobą chorą, ale możemy o siebie zadbać po. I dla takiej osoby z niezdefiniowaną śledzioną jest bardzo ważna właśnie ta higiena po spotkaniach, zwłaszcza jeżeli wiesz, że miałaś do czynienia z osobą chorą. Jeżeli masz niezdefiniowaną śledzionę, to pewnie choroby, różnego rodzaju choroby nie są Ci obce, bo dokładnie po to tu jesteś, tak? Chorując, nabierasz świadomości siebie, uczysz się też o różnych systemach, uczysz się tego, co Ci służy, co Ci nie służy. Daje to ogromny potencjał właśnie na mądrość i na to, żeby dzielić się z innymi tym, czego dowiedziałaś się albo dowiedziałeś o sobie. I mówi się, że osobom z niezdefiniowanym śledzioną nie służą tak bardzo lekarstwa te takie standardowe, mocne, zwłaszcza antybiotyki, sterydy. I ja to mogę potwierdzić, bo mam niezdefiniowaną śledzionę, a bardziej wspiera ich system, który jest wrażliwym systemem, system odpornościowy, jednak te takie sposoby naturalne, czyli medycyna holistyczna, tradycyjna medycyna chińska, ajurweda, może homeopatia. Przyjrzyj się temu, jestem bardzo ciekawa. Ja od lat wiem, że nie mogę przyjmować sterydów, że nie mogę przyjmować antybiotyków. Wiem właśnie metodą prób i błędów, jak się czułam kiedyś, kiedy je przyjmowałam, a wiem, jak bardzo wspiera mnie na przykład medycyna chińska. Więc jeżeli tego jeszcze świadomie nie zauważyłaś, to przyjrzyj się. Następnym razem może, kiedy będziesz chora, spróbuj bardziej naturalnych środków i zobacz, jak reaguje Twój organizm. Drugim takim elementem nauki siebie poprzez śledzionę niezdefiniowaną jest lęk. Na pewno zauważyłaś, że lęk innych osób, które są w otoczeniu Twojej aury, dotyka Cię, że czujesz ten lęk, że absorbujesz go, że często bierzesz go jako swój i patrzysz przez filtry lękowe innych osób. Jeżeli masz zdefiniowane też Twoje niektóre bramy przy niezdefiniowanej śledzionie, to konkretne lęki, które tam są w tych bramach, będą Ci się odzywać właśnie w wyniku tego absorbowania lęków innych. I tu ważne jest dla Ciebie to, żeby akceptować, że Ty uczysz się siebie, uczysz się życia, uczysz się życia, radząc sobie, albo wręcz raczej powiedziałabym, właściwe słowo jest procesując lęki. Ważne jest, żebyś pozwoliła, czy pozwolił sobie na poczucie tych lęków, na poczucie ich w ciele, na przeprocesowanie, bo to daje Ci siłę, to Cię wzmacnia. I niestety od lęków nie uciekniesz, nikt z nas nie ucieknie, ale myślę, że bardzo dużo daje właśnie to świadome podejście do tych lęków, czyli zauważenie, okej, mam niezdefiniowaną śledzionę, jestem bardziej wrażliwa, jestem generalnie wrażliwa na lęki zarówno osób, jak i środowiska. W związku z tym warto przede wszystkim, żeby sobie uświadamiać, czy to jest moje, czy to nie jest moje. I pozwalać na to, żeby te lęki przeszły przez ciebie, żeby je przeprocesować. Jeszcze trzecią rzeczą, która jest bardzo ważna, świadomość, której jest bardzo ważna dla osoby z niezdefiniowaną śledzioną, jest fakt, że przez śledzionę przechodzi właściwie największe takie uwarunkowanie w Human Design, które wiąże się z potrzebą czucia się dobrze.
I osoba, jeżeli masz tą niezdefiniowaną śledzionę, to całe życie nieświadomie szukasz i kierujesz się właśnie tą potrzebą. Chcesz czuć się dobrze. I to ma bardzo duży wpływ na relacje, w których jesteś, na związki, bo jak wiesz, według tej zasady, że przeciwne definicje się przyciągają, osoby z niezdefiniowaną śledzioną bardzo często są w związkach i mają dookoła siebie dużo osób z zdefiniowaną śledzioną, dlatego że przy nich czują się dobrze. To są osoby, które z natury, będąc w tych wyższych swoich wibracjach, emitują właśnie takiego energię dobrostanu. I tutaj świadomość tego no, daje ogromną moc, dlatego że mogą się zdarzyć relacje, w których jakby podświadomie cię będzie ciągnęło do tej osoby, ze względu właśnie na tą potrzebę dobrego czucia się dobrze, a ta osoba nie będzie dla ciebie właściwa z różnych powodów. No, wiele jest na przykład takich przykładów związków toksycznych, kiedy kobieta jest w sytuacji, w której chciałaby, wie, że na przykład mąż, generalnie relacja, nie chcę wchodzić tutaj w takie szczegóły, ale generalnie, że relacja jej nie służy, że nie jest dla niej dobra, a mimo to tkwi w tym związku. I to bardzo często jest właśnie na poziomie tej zależności śledziony niezdefiniowanej od śledziony zdefiniowanej. I na pewno tutaj znowu jest ważna kolejna świadomość. Świadomość tego, że ty uczysz się siebie, doświadczając ludzi, sytuacji, które nie są dla ciebie dobre i dzięki temu możesz wyciągnąć mądrość, co jest dla ciebie dobre. I ważne jest właśnie bardzo przy osobach z niezdefiniowaną śledzioną takie spojrzenie z dystansem. Spojrzenie z dystansem właśnie na te trudne doświadczenia, na to, co jest złe, tak? Co nam się przytrafia i myślimy, że jest złe i zastanowienie się, czego mnie to nauczyło, co ja tu wzięłam, i poczułam mocniej, co tak właściwie mi nie służy.
i w jakim kierunku chciałabym iść. Jeżeli chodzi o relacje, to tutaj to, co na pewno chroni tak w cudzysłowie taką osobę z niezdefiniowaną śledzioną, to słuchanie strategii i autorytetu. Przy wchodzeniu w jakąkolwiek relację jest ważne, żebyś zależnie od tego, jakim jesteś typem Human Design, no albo została zaproszona, albo odpowiedziała na sygnał, który dostaniesz, albo też no, w przypadku manifestora to akurat manifestor może zainicjować, tak, i właściwie ma zainicjować związek. No a potem ważne jest też zweryfikowanie ze swoim autorytetem, bo to, że ktoś się tobą interesuje, zaprasza cię, nawet może potencjalnie, mówię teraz o projektorze, okazuje uznanie, to wcale nie znaczy, że dla ciebie jest dobre bycie w tej relacji. Więc tutaj no, wspiera nasz wewnętrzny autorytet. I to samo dla generatorów i manifestujących generatorów, tak? To, że właśnie dostajesz sygnały zainteresowania od kogoś, to nie znaczy, że ta relacja jest dla ciebie dobra, tak? Ważne jest właśnie posłuchanie swojego gut feeling, czy może przeczekanie, tak? Aż poczekanie na znak z emocjonalnego autorytetu. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj powiedziałam, wzmocniło Cię w zakresie właśnie takiego obserwacji siebie, świadomości i spojrzenia na niezdefiniowane centrum z punktu widzenia takiego pozytywnego, z punktu widzenia tego, jak wiele może Ci dać to, że masz niezdefiniowane centrum. Bo wiele osób właśnie podchodzi do tych niezdefiniowanych centrów jako o, to jest problem, tak? Tutaj jestem podatna na wpływy, czy podatny na wpływy innych. Ale jest tego też druga strona. Potencjał ogromnej mądrości i w przypadku centrum Śledziony ogromnej świadomości. Więc to, co z tym zrobisz, zależy od Ciebie. Jeżeli spodobało Ci się to wideo, to polub. Jeżeli masz jakieś swoje właśnie doświadczenia, masz niezdefiniowaną śledzionę i masz swoje doświadczenia dotyczące właśnie tych sytuacji, o których wspominałam, a może jakieś inne, to podziel się w komentarzu, chętnie, chętnie poczytam. No i jeżeli chcesz oglądać więcej, to zasubskrybuj się. Do zobaczenia.